Witajcie, dziś kolejny szybki pomysł, tym razem naprawdę ekspresowy deser w stylu keto. Zapraszam na szybki torcik czekoladowy jako awaryjne rozwiązanie w nagłych sytuacjach. Rozpuszczam czekoladę, do czekolady dodaję mascarpone, dodaję mleczko kokosowe i łączę. Dobrze by było, żeby czekolada była już ostudzona. U mnie była zbyt ciepła i widzimy, że masa zaczęła się ważyć. Ratunkiem jest dodanie jeszcze odrobiny mleczka, albo śmietanki, albo mascarpone i energiczne połączenie. I po chwili widzimy, że masa wygładziła się, stała się jednolita, także nie panikujemy, tylko po prostu wystarczy dodać troszkę więcej śmietanki lub mleczka. Dodatki według uznania. U mnie tym razem, ponieważ było naprawdę szybko, migdały w całości i orzechy pekan, ale oczywiście możemy je pokroić. Możemy też poeksperymentować jeszcze z innymi dodatkami, na przykład z innym aromatem. Ja dodałam jeszcze odrobinę aromatu rumowego. Po całkowitym zastygnięciu, po mniej więcej 45 minutach w zamrażalniku można kroić. Przechowujemy w lodówce. Dzięki temu mamy do dyspozycji pyszny, mocno czekoladowy, delikatny deser. Więcej prostych inspiracji znajdziecie w moich keto e-bookach. W prostym keto w bestsellerze znajdziecie mnóstwo pomysłów na cały dzień. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!